Dzień dobry, moi drodzy. To, co chcę wam powiedzieć, to to, że niestety seria z Egiptu, jak i również obecna podróż dobiegła właśnie końca. Dzisiaj jest mój ostatni dzień w podróży. Jutro z rana wylatuję do Niemiec, skąd pociągiem będę jechał do Polski. Tak więc żegnam się ze słońcem i ciepełkiem w najlepszy możliwy sposób. Może nie w najlepszy, ale bardzo przyjemny na pewno. Jestem w pięciogwiazdkowym resorcie All Inclusive nad Morzem Czerwonym. Mam tutaj darmowe piwo, jedzonko i genialny park wodny, gdzie jest ponad 35 różnych zjeżdżalni. Niektóre z nich są naprawdę mega ekscytujące. I tak kończę tą podróż. 8 miesięcy zleciało jak z bicza trzasu. A więc cóż można powiedzieć? Teraz 8 miesięcy pracy i w grudniu zaczynamy Amerykę Południową. Tak więc, kochani, pamiętajcie o subskrypcji kanału, o tym, żeby go polecać, jeśli Wam się podoba, żeby zostawiać łapki w góry, komentarze pod każdym filmem, bo od grudnia zaczynamy kolejną wielką przygodę po Ameryce Południowej, a co przez kolejne miesiące pomiędzy tą podróżą a następną? No, będzie może nie działo się aż tak dużo, może nie aż tak egzotycznie, ale również będzie się działo, także nie przestawajcie obserwować tego kanału, ponieważ jak tylko wrócę do Polski, no to co? Na pewno będą jakieś vlogi z gór, z wypadów takich krótszych. Jak wrócę do Anglii do pracy, oczywiście będę Wam pokazywał całą Anglię. Może zabiorę Was do pracy, pokażę Wam, czym się zajmuję dokładnie. Pokażę Wam Southampton, jak wygląda. Pokażę Wam okolice miasta, bliższe oraz dalsze, więc będzie się działo przez cały czas. Vlogi już będą chyba zawsze. <laughs> A jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć mój kanał finansowo, to w linku znajdziecie, w komentarzu znajdziecie link do mojego Patronite'a. Będę naprawdę bardzo wdzięczny za takie docenianie mojej twórczości i pomoc w moim dalszym rozwoju i tej karierze podróżniczej. Kochani, ja idę zjeżdżać.
Dobrze się bawić. A Wam życzę wszystkiego dobrego w tym nowym roku, chociaż jak to oglądacie, to już jest pewnie dosyć dawno po nowym roku. Ale życzę Wam wszystkiego dobrego i trzymajcie się ciepło. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Na zdrowie! O, tutaj jest właśnie cały ten aquapark. No zobaczcie. Zabawa jest naprawdę przednia. Taka zjeżdżalnia. Tak to działa. Fajne, no nie? Chodźmy na górę. Oj. Właśnie idę na lotnisko. Do terminalu mam kilometr tą ładną aleją pełną palm. Czas się pożegnać z pięknym, słonecznym i ciepłym Egiptem, niestety. Moi drodzy, to jest już oficjalny koniec serii z Egiptu, ale nie koniec vlogów oczywiście. Tak więc oglądajcie cały czas, bo nadal się będzie działo coś ciekawego. Ach, szkoda mi jest wyjeżdżać, ale skończyły mi się oszczędności. Prawo jazdy będę robił i takie tam, więc czas wracać niestety. <laughs> No to witam ponownie z Europy. Po 3 miesiącach nieobecności tutaj niestety wróciłem. Jestem we Frankfurcie, czekam na swój pociąg <clears throat> do Frankfurtu nad Odrą. Będę tam, jest godzina teraz 16, będę tam trochę po północy, <laughs> więc bardzo słabo. No i co, generalnie jest mega kurde zimno. Naprawdę zimno, ja miałem przez ostatnie tygodnie około 30 stopni, a tutaj jest minus 3. Jest cholernie zimno i drogo. O, bilet do granicy z Polską zrujnował mnie doszczętnie. Zapłaciłem 520 zł za bilet do granicy z Polską, za pociąg. Nie było tańszej opcji żadnej. Załamałem się psychicznie tym powrotem. Aż mi się słabo zrobiło, jak mi powiedzieli cenę najtańszą. No ale co? Jakoś się trzeba dostać teraz do domu. Poszedłem na stację benzynową z nadzieją, że jest piwo, kupię jakieś, bo na lotnisku 6 euro. 6 euro. Ale coś czuję, że tu nie będzie. Nic takiego. A, jeszcze 2 godziny do pociągu cholernego. Jak ja tak nie chcę wracać. Zimno i drogo. Powrót z Egiptu do Polski mi zajmie jakieś więcej niż 24. Jakieś 35 godzin, może 40 i 1500 zł. Także teraz do kwietnia ziemniaki z chlebem będą wpierdzielane, bo nie mam pieniędzy już w ogóle. Spodziewałem się zapłacić maksymalnie 200-250 zł za powrót, a tu 1500. Aj. Coś czuję, że za parę dni złapę deprechę ostrą. Dojechałem do Frankfurtu nad Odrą. Jest 20 po północy, czyli mamy już 11 stycznia. Do granicy z Polską mam 2 kilometry. Uff, mam stresa. Jest mega zimno. Jeszcze nie wiem, gdzie będę dzisiaj. Jak przetrwam tą noc. Ale w planach mam gdzieś iść do lasu i rozpalić ognisko. Żeby do rana, bo dopiero o 7 rano mam jakiekolwiek połączenie z innymi miastami Polski.
Masakra. Rozbiłem namiot na wyspie na rzece Odra. Jest tutaj taki park, las. Znalazłem placyk pod namiot akurat. Jestem jeszcze po stronie niemieckiej. No i co? Jest godzina pierwsza, więc 4,5 godziny się spróbuję zdrzemnąć. Jak na razie we wszystkich ciuchach wszedłem do śpiworu. Porozkładałem pod siebie też wszystko, co mam. Myślę, że te 4,5 godziny do rana wytrzymam. Jest minus 3 w tym momencie. Ma być nad ranem minus 4. Więc zobaczymy. Widzimy się później, rano. Widzicie? Tu mam namiot. Jest zimno mega, ale zimno, szok. Dobra, jest 5:30. Czas się zwijać do Polski. Przetrzymałem 4 godziny na tym zimnie, ale już dłużej bym nie dał rady leżeć w tym namiocie. Mam matę letnią. <laughs> Uff, ale jest mróz, ja pierdzielę. O kurwa. Idę na granicę. Życzcie mi powodzenia. No to moi drodzy, oficjalnie jestem już w Polsce. Szkoda. Zamarzłem. Bez kitu. Już czuję, że będę chory. Zaczyna mi się lać. Nie no, czuję, wiecie, jak się ma być chorym, to jest takie uczucie. W głowie, w nosie, w klatce piersiowej. Więc ja jestem tak wymrożony, że normalnie chyba będę miał zapalenie płuc. Och, co mi odbiło, żeby do Polski w styczniu przyjeżdżać? Ja pierdzielę. Zamarzłem, zamarzłem. Jest godzina 8 rano, a będę dopiero w Ostrowcu. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to będę na 20 w domu. Tak więc 1500 zł powrót i 40 godzin. Ach, przez jebaną plandemię, kurde. Że nie można normalnym samolotem polecieć bezpośrednio z Egiptu do Polski, tylko trzeba się włóczyć po Europie, kurde, żeby kwarantan nie było. Ech, masakra, źle się czuję już mega. Teraz będę jechał 12 całe minut pociągiem i znowu czekał 3 godziny na kolejny pociąg do Warszawy tym razem.
Właśnie czekam na pociąg do Kielc, bezpośredni pociąg do Kielc z Rzepina, ale czekam na niego 4 godziny, bo będzie dopiero o 13:40. Jest zimno na tym dworcu, nikogo tu nawet w ogóle nie ma, jest tylko kasjerka jedna. Kaloryfery nie grzeją, więc zagrzebałem się w śpiwór, oparłem się o plecak, oglądam vlogi, czytam trochę książki. <clears throat> Właśnie wczoraj zacząłem czytać w samolocie Ojca Chrzestnego Mario Puzo. Do tej pory oglądałem tylko film Ojciec Chrzestny, który jest zresztą moim ulubionym filmem. Postanowiłem też przeczytać książkę. 680 stron ma, a przeczytałem 210. <clears throat> No i dzisiaj jeszcze ze 150 przeczytam na pewno. Także jutro skończę czytać. O. Kupiłem sobie w sklepie gołąbki i kopytka. Kopytka słabe niestety, więc nie jestem z nich zadowolony. Gołąbki takie sobie, zimno, więc też nie najlepsze. Ale to moja pierwszy raz jem wieprzowinę od 3 <laughs> miesięcy. <laughs> Więc pyszne mięsko. A poza tym jeszcze kupiłem sobie podpiwek lubuski, który całkiem nieźle smakuje. O, tak sobie siedzę w śpiworze na dworcu. Zobaczcie, jaki pusty, pusty całkowicie jest. <laughs> No to, moi drodzy, po 42 godzinach od wyjazdu z Egiptu dotarłem do domu. Jestem tak wyrąbany w kosmos, że sobie nawet sprawy nie zdajecie z tego. Cieszę się, że za pół godziny się będę mógł położyć w łóżku swoim. O, padnięty. <laughs> Mega jestem.
Kochani, dobry wieczór. <laughs> Witam Was z Polski. Dotarłem już bezpiecznie do domu prawie 24 godziny temu. Dzisiaj się spotkałem już z moją najlepszą przyjaciółką. Wypiliśmy troszkę winka razem. W każdym razie bardzo miły wieczór i wieczorem <laughs> zaczął padać śnieg. Jest pięknie. Od razu mi się poprawił humor. Już nie żałuję, że wróciłem do Polski. Raz, że spotkałem się z kimś naprawdę ważnym w moim życiu. A dwa, że jest pięknie, jest biało, a do rana może być totalnie biało. <laughs> Więc jest super, mega fajnie. A jutro, kurde, jutro wybieram się morsować, do czego namówiła mnie moja przyjaciółka. <laughs> Pierwszy raz w życiu będę to robił. Tak więc trzymajcie kciuki. Ale jest pięknie.